Uważam tę trzecią galę Znaku Promocyjnego Zagórzańskie Dziedziny za otwartą. Witam.
Dziękujemy za uroczyste otwarcie wydarzenia. Witajcie!
Piękny Bóg zapłać za przybycie. Szanowni Państwo, dzisiaj spotykamy się na trzeciej już gali Znaku Promocyjnego Zagórzańskie Dziedziny. Partnerem wydarzenia jest województwo małopolskie. Kontynuacja i ciągłość tego wydarzenia bardzo nas cieszy, gdyż jest to dowód współpracy w regionie i chęci do działania.
Potencjał drzemiący w Zagórzanek jest ogromny. Można się o tym przekonać, patrząc na usługi, produkty i inicjatywy.
Zastanawiałam się, jakie zagadnienie poruszyć, zważywszy, że kwestie lokalnej kuchni czy regionalnego sposobu komunikacji zostały już rozdysponowane i przekazane w dobre ręce. Zatem postanowiłam spróbować rozważyć, czym w kontekście marki Zagórzańskie Dziedziny jest zagórzańska kultura.
Natomiast słuchajcie, te nasze małe ojczyzny, te nasze małe e, regiony, właśnie tak jak wasz nieduży region e, zagórzański, jest cudownym miejscem, w którym właśnie powstają fantastyczne potrawy, które są związane z tymi produktami z tego miejsca. Nie ukrywam, że tutaj z takim ogromnym rozrzewnieniem wyczytałam, że macie pierogi ze śliwką suszoną, yy, które ja bardzo mocno propagowałam też i w moim programie Ewa Gotuje, dlatego że w ogóle nieznana rzecz i te pierogi ze śliwką suszoną były robione też w moim rodzinnym domu, czyli słuchajcie, są takie rzeczy, które się będą powtarzać. Pierogi, ale ten, słuchajcie, właśnie już przysłowiowy farsz w tych pierogach, co region polski będzie trochę inny. Na Lubelszczyźnie będą to pierogi z kaszą gryczaną. Tutaj w Małopolsce my bardzo lubimy pierogi faszerowane owocami. Borówka, wiadomo, wiśnie, czereśnie, to w moim domu też rodziny. I ta śliwka suszona. Wyobraźcie sobie, że ze śliwką suszoną, tak bardzo się cieszę, że wy to też propagujecie, nie tylko ja.
Drodzy Państwo, nasza gala nie miałaby tak wyjątkowej oprawy, gdyby nie wsparcie Zarządu Województwa Małopolskiego. Doceniamy ten fakt. Na dowód tego zamierzamy uhonorować województwo małopolskie szczególnym tytułem.
Na scenę zapraszamy panią Agnieszkę Dudę, wiceprezes Fundacji Wspierania Rozwoju Lokalnego Inicjatywa, która w imieniu organizatorów nada województwu małopolskiemu tytuł partnera trzeciej gali znaku promocyjnego Zagórzańskie Dziedziny.
W imieniu Fundacji Wspierania Rozwoju Lokalnego Inicjatywa, współorganizatora naszego dzisiejszego wydarzenia, dziękuję Zarządowi Województwa Małopolskiego za otrzymane wsparcie jego organizacji. Traktujemy je jako dowód docenienia pracy wszystkich organizacji pozarządowych działających na rzecz ziemi zagórzańskiej. Szczególne słowa wdzięczności kierujemy do obecnego z nami pana Grzegorza Biedronia, radnego Sejmiku Województwa Małopolskiego, prezesa Małopolskiej Organizacji Turystycznej. Jednocześnie pragnę poinformować, że organizatorzy trzeciej gali znaku promocyjnego Zagórzańskie Dziedziny postanowili nadać województwu małopolskiemu tytuł partnera tego wydarzenia.
Dzień dobry Państwu. Ja osobiście jestem po raz pierwszy na gali Zagórzańskich Dziedzin, ale nie pierwszy raz na tych dziedzinach faktycznych zagórzańskich, ponieważ jako mieszkaniec powiatu limanowskiego to dość często bywałem tutaj i spotykałem się z różnymi sytuacjami i dziedzictwem tej ziemi. Otóż kiedyś jeszcze jako poseł prowadziliśmy batalię z Podhalańczykami, że oscypek to nie powinien zamykać się na terenie powiatu nowotarskiego, tylko wchodzić na tą część góralską Limanowszczyzny. Sięgnęliśmy do materiałów źródłowych i pewnie niewielu wie, co się okazało. Otóż pierwsze oscypki do Zakopanego to przywozili chłopi z Kasinki Małej.
Ja również, również miałem już przyjemność już uczestniczyć w Państwa kongresie, Państwa gali zagórzańskiej. To zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Zresztą w poprzednim roku, kiedy była wizyta Polskiej Organizacji Turystycznej, to właśnie promowaliśmy kulturę dziedziny zagórzańskie. To zrobiło bardzo duże, dobre wrażenie na fachowcach, na ekspertach z całej Polski, bo to, co robicie, to już jest w pełni profesjonalne. To nie jest uczenie się, tylko tak jak tutaj pan poseł wspomniał, że oscypek powędrował do Zakopanego, to też Zakopane by się od nas wiele mogło nauczyć.
Gratuluję tego otrzymanego certyfikatu i tym wszystkim, którzy dostali przedłużenie tego certyfikatu. Panie wójcie, gratuluję pomysłu tego, że właśnie udało się stworzyć tą właśnie markę Zagórzańskie Dziedziny. Wszystkiego dobrego. Gratuluję serdecznie tym wszystkim, tak jak powiedziałem, co otrzymali te certyfikaty i wszystkiego dobrego na dalszą działalność. Bardzo dziękuję.